Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie ja jak zwykle zwlekam z nagrywaniem, ale no przepraszam, jeszcze się nie przyzwyczaiłem do trybu studiowania, bo niestety studia to studia, a jak studia to wiadomo, student debil. No ale no cóż. EZA do Gobrosów. Wyszli stosunkowo niedawno. I tak. Moim zdaniem jest to takie... No już mogliście to słyszeć. Mają pewne podobieństwa, co taki Cooler na przykład. Nie wiem, czy słyszeliście kiedyś o takiej karcie. No ale dobra, omówmy szybko. Statystyki mają całkiem solidne, sporo HP nawet. No ale dobra. Siblings Bond i Goku Family Attack Def HP 170%. Tylko że różnica jest w ki. Tutaj 4, a tutaj 3, no ale cóż. Lider spoko, spoko. Nie ma co narzekać. 12 ki zwiększa atak i zwiększa sobie defa na jedną turę. A jeżeli chodzi o 18 ki, to robi to samo, tylko zadaje więcej obrażeń. No i oba to są ki blasty, więc trzeba mieć to też na uwadze. No i ogólnie pasyweczka. Super duper. Dokkan, wy na serio nie macie pomysłów na nazywanie pasywek? Ja nigdy na to nie zwróciłem uwagi. No to niezłe super duper miraculous technique. Niesamowity super duper dosłownie. Ale jeszcze dziwne, że tam Goku jest w tle, a nie Turles. No ale dobra, atak def 158%, dodatkowy atak, który ma wysoką szansę na bycie superką, dodatkowe ki plus 1 na ki Sfira, ki plus 1 do 5 i dodatkowy atak def 10% do 100% z każdym atakiem zrobionym i dodatkowo atak def 59% i robi dodatkowy atak, który ma wysoką szansę na bycie superką, kiedy jest Goku w rotacji. Dodatkowy atak 59%, kiedy Active Skill jest włączony i właściwie to nie i, tylko lub ki jest 24. Jeżeli chodzi o Active Skilla, no to klasyka, taka, nic szczególnego. Aktywowane, kiedy HP jest 59% albo mniej, kiedy jest jeden przeciwnik startujący od trzeciej tury. No trochę tych warunków jest, no ale no. Build mój to jest coś w tym stylu, że jest trochę additionali, kryty, no i zmieniłem im tego złotego skill orba, to żeby mieli chociaż minimalną szansę na unik. Ja przepraszam, ale jak konstruowałem Tą kartę. Jak konstruowałem, Boże, jak to zabrzmiało. Aż taki inżynier ze mnie nie jest. Jak robiłem hidden potential do tej karty, to leciałem no, trochę additionale, trochę kryty, no ale w sumie bardziej kryty. No i dałem skill orba na atak, a jest na piątce, to nie chciałem już zmieniać. Linki ma całkiem spoko, jedyne co do czego mogę się przyczepić, to jest Blazing Battle, bo w sumie nie ma z kim go linkować, jeżeli chodzi o to, o ten link, ale cóż, no atak 20% trochę ucierpimy na sile, no i jeszcze jest All in the Family, który jest bardzo przydatnym linkiem. No ale dobra, przedłużam, przedłużam, ogadałem się o karcie, a w sumie nic nie zacząłem pokazywać. Okej. Dobra, rotacje mam fajne, rotacje mam fajne, animację muszę wznowić. No i dobra. Chyba muszę sobie trochę podgłośnić tło.
そろそろオラとやろうぜ。
1対1にこだわってる場合じゃないだろう。
No i dobra. Pozdrawiam, o ile się nie mylę, Hubienko, bo tak mi się kojarzy, że on z godami bardzo lubił OSTK. Czy tam do Active Skilla i właśnie dlatego <laughs> nie jestem pewien. No ale dobra, tutaj wpakowałem Kid Goku, bo po prostu chciałem go mieć, ewentualnie później go wywalę z rotacji. A wywalę go ewentualnie z rotacji w celu właśnie tego. Sporo linków ma. W celu właśnie All in the Family. A supporta akurat nie miał do tej kategorii, bo on ma DB Saga albo Youth. Chwilę, no, wy nie macie Youth? Co ja gadam? Przecież jak macie mieć Youth, jak tutaj jest ten Gohan taki staruch. No ale dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. Dałem mu oczywiście w unik i można było to zaobserwować po tym, jak pięknie mi uniknął wszystkich ataków. Mhm. No, dokładnie. Kid Goku tutaj elegancko 7,6 miliona. W ogóle szczerze? Ja chyba zapomniałem, że miałem jego showcase na kanale. Bo miałem, tak? Tak, miałem, dobra. O Boże, ten Gokoniusz to, ten fizyczny to 400 ponad wyświetleń zrobił, okej. No to w sumie byłoby tym moim prime jeszcze, gdzie content z 8. rocznicy wlatywał i byłem bardziej aktywny. No, ale to były wakacje, a teraz październik, jesień ogólnie. Studia się u mnie zaczęły, to trzeba się skupić trochę na nauce. W szczególności, że na trzecim roku jestem. No ale cóż, no oczywiście, mam trochę czasu wolnego i ten czas wolny leci na Dokkana. Nie, nie tylko.
Szczerze? Nie, dobra, ja chcę, żeby ten Bertku się trochę podbudował. Gobrosi przeżyją, Gobrosi dadzą sobie radę. A niestety te gody muszą polecieć dalej. A jeżeli jeszcze chodzi o team, to jest STR Piccolo. Dlaczego? Bo jest fajnym supportem. No i to głównie dlatego. <laughs> Właściwie to tylko dlatego, bo jest supportem. A! Zapomniałem wspomnieć o jednej rzeczy. Pozwólcie, że dacie mi sekundkę, bo sobie tego nie włączyłem wcześniej, a nie chcę walnąć jakiejś głupoty. Chyba mają 3 teamy z 200%. Nie, przepraszam, 4. Są to Buboisi z 8 rocznicy, Beast Gohan, ale ja chciałem trochę inaczej skonstruować team, więc go nie wziąłem. Gody i jest Gotku fizyczny, więc trochę tych kart się nazbierało, nie ma co. Więc jeżeli chodzi o robienie teamów, to jest kilka tych opcji, tylko że no w moim przypadku <clears throat> ani nie mam Buboisów, ani nie mam fizycznego Gotku. Mam Beasta i Gody. W sumie obie te karty mam na 90%, więc całkiem spoko. A może zrobię coś w tym stylu, takie porównanie tych kart z poprzednich rocznic WWC. Coś by się przydało, no ale to nieważne. Jeszcze nie było żadnej superki, to mnie się podoba, to mi się podoba. Jak nie oberwę tutaj, to powinno być dobrze, bo... O! O! <laughs> Ale co? Śmiejecie się z builda pod unik? Każda karta w rotacji by unik zrobiła na superkę. O mój Boże. No dobra, on jeszcze tutaj nie bije jakoś mocno, ale... <laughs> O Boże. Ile? Ty masz 22 w unik. W sumie możesz mieć jeszcze więcej. Ty masz tylko 7 w unik. A ty masz chyba tak 17? 17 w unik, 13 additionali, no. I każdy z nich mi zrobił dodge'a. Muela. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że... Kurde, inaczej. Zrobię to w ten sposób. I mam nadzieję, że on go nie ubije. O, i coś w tym stylu powinno być. Tutaj nie ma niestety pełnego paska ki, bo mimo tego, że karta, no, dostaje tego ki i w ogóle to na początku może mieć problemy, bo z linków nic nie wpada chyba. A w sumie nawet się mogę upewnić, żeby nie wprowadzić w błąd.
Sekundę, gdzie to było? Tak, All in the Family to czysto defensywny. Sekundę, ile zrobi additional? Okej, 5 milionów. Super Saiyan Attack, Golden Warrior, Ki plus 1, no dobra, mają coś na ki, ale to tylko jedno. Fierce Battle Attack, Blazing Battle Attack, Kamehameha Attack, Legendary Power Attack, czyli wszystko ofensywnie zyskujemy. Okej. Dobra, w tym przypadku jeszcze zostawię taką rotację, jak mam. Tylko żeby nie walnąć się i nie paść, co prawda to wziąłem Wisę na późniejsze fazy, żeby nie było. Wezmę Active Skilla.
ベジータ。
くそったれが。
これがスーパーサイヤ人ゴッドを超えたパワーだ。
かかってこい、遊んでやる。
Okej, no i tutaj, żebyście mieli tę redukcję obrażeń. Okej, trochę redukcji i 3 Rainbow Orby to jeszcze będą mieć szansę na unik, ale tego nie będą potrzebowali, ponieważ znullifikują akcję. O Boże, czemu te uniki tak pięknie siadły? Ale pięknie grają, Mareczek. Marek, słyszysz, jak pięknie grają? No tutaj już zdodżować. Nie zdodżował, ale no i tak jest fajnym tankiem, jest fajnym tankiem. Ja już mogę wybaczyć te akcje wcześniejsze. Boże, wcześniejsze, teraźniejsze. Nie mam na co narzekać absolutnie. Dobra, zobaczymy jeszcze, jak Kid Goku go ubije, bo... O, dobra, a gody mam nadzieję, że jakoś mocno nie polecą. Taką mam nadzieję, bo chciałbym, żeby się te gobrosy troszeczkę bardziej nastakowały z tej pasywki, żeby wleciało to tak trochę procent więcej. I mam nadzieję, że jeżeli... Chwilę. Zależy od następnej rotacji, bo może bym ich wziął na pierwszy slot. Okej, dobra, to nie była superka. I w tym przypadku bardzo dobrze. Proszę, proszę, proszę. Idealnie. Idealnie, no ale no patrzcie. Nie, nie ma jak tutaj tego kiju zbierać. Damy radę, damy radę. Bartku jakoś sobie daje. Co prawda jego defensywa teraz jakoś super się nie prezentuje. Ale cóż ja poradzę, cóż ja poradzę. Karta nie najnowsza, ale ja tam dalej lubię. 8,7 miliona, idealnie na 18 ki. Jakieś additionale, kurde ten, macie Goku, zwykły additional, jakiś kryt chociaż, no coś tym, nie? Dobrze, że tutaj nie ma superki, bo mogliby oberwać mocno. Jak oni zrobili jedną superkę, a zyskują 30% defa, to To auć. Mógł umrzeć. Jeżeli chodzi o umieranie, to zaprezentujemy sobie tutaj. Jak dobrą kartą jest Bertku, jakby myśleliście, co ja powiem. Nie no, żartuję. Myślałem, że oberwę więcej. Okej, tutaj jest już siódma rotacja. Ja chcę mieć jeszcze to On the Family, więc zrobię w ten sposób. Cyk, te tek orby polecą do godów, idealnie, no i te fizyczne, oprócz tego, że nas podleczą, dadzą nam redukcję i powinno być eleganto. Okej, cyk, cyk. Idzie to wolno, muszę przyznać. Idzie to wolno. Nice, nice. Lubię. Lubię patrzeć, jak karty robią unik. Co prawda, jak nie robią uniku, a mają taką możliwość, to się czasami poddenerwuję, ale rozumiem, rozumiem. Dobra, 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 dobra. Ta faza pójdzie szybciutko, w szczególności, że cała rotacja jest tech. Prepare for battle i tutaj. No właśnie, nie mają tego All in the Family, a w następnej rotacji już będą mieć. O, czyżby to była pierwsza rotacja, gdzie będą mieć pełny pasek ki? Dziękuję! No i wy akurat nie będziecie mieć, ale wy sobie dacie radę. Dacie radę. Okej, fajny start. Pierwszy hit to może trochę bardziej zaboleć. Tragedii nie ma. Tragedii nie ma. Okej. A ja jeszcze sobie zobaczę na stronce. Tylko niech sobie to poleci. Ile damage'a? Ile, ile, ile? 15,8. Okej, okej. A ja miał inny team, to bym mógł wpakować. Chwilę, mógłbym wpakować? Tak, pod ósmą rocznicę Buboysów mógłbym. O Boże, ile damage'a teraz robię. A wcześniej nie chcieli. Pod ósmą rocznicę Buboysów jakbym miał. To wtedy bym miał, wtedy byłby całkiem spoko team. Chwilę, ta animacja już była, więc pozwólcie, że sobie to pominę. Okej, nie mam żadnego scoutera, nie chcę Whisa korzystać. Ale no dobra, dam se radę, dam se radę, tylko żeby tam. Kurde. Orby, kurde. Się zgadzały. No dobra, no jest ten jeden rainbow, ale mam nadzieję, że w ten sposób nie padnę. A jeżeli by była superka, to na Piccolo. Okej. Pierwszy atak może zaboleć. Dodge. Nie. Nie, nie zdodge'uję.
296 koła, okej. Jeżeli przeżyję tą rotację do końca, to jest plus, bo zobaczymy Active Skilla. O ile przeżyje. Okej, double superka, zawsze miło widzieć. O, teraz zachciało, no ale dobra. Mam nadzieję, że u niego ta redukcja i w ogóle będzie działać. No nie! Nie, dobra, ja jeszcze tutaj coś dogram, żeby to się udało. Pokażę tego Active Skilla. Nie ma mowy, żeby skończyło się bez niego, no. Zaraz wracam. Dobra, udało mi się dotrzeć do fajnego momentu. Co prawda nie jest to ostatnia faza, bo niestety wcześniej oberwałem troszkę więcej, ale będziemy mogli sobie zaobserwować. Tura szósta. 376... Co? 371 koła defa. No ale najpierw niech polecą sobie Active Skille, żeby urozmaicić jeszcze troszeczkę materiał.
いい加減にしろ。貴様はもう謝っても許さねえぞ。
Oh. Dobra. Teraz możemy zobaczyć, jak to wyjdzie. 5 na 7 linków. A większość tych ofensywnych jest włączona, oprócz Blazing Battle. Ale dobra, lecimy. Tego Active Skilla wieki nie widziałem.
おめえたちが持ってるパワーを使い切るんだ。アメアメ。
No, damage solidny. Naprawdę solidny. Dobra, szczerze to wywalone jajca, zostawię to na nagrywkach, ale to tylko, żeby zobaczyć, jaki damage powstanie. Nie ma co. Także spokojnie, jeszcze sobie zobaczymy. Mam nadzieję, że zobaczymy Gobrosów w normalnej akcji. Gdzie po prostu się uda zobaczyć, jaki damage wykręcą z takimi warunkami. No będzie wszystko, będzie supporcik i będzie pięknie. Także powinno być elegancko. Damage, jeżeli chodzi o Active Skilla, jest naprawdę solidny. Na pewno jest lepszy od Beasta. <laughs> W szczególności jak siądzie z krytem, bo tutaj kryty akurat w pasywce nie występują.
Więc to troszkę utrudnia sprawę. Ale cóż, no takie karty, co robią sporo additionali, no to wiadomo, trzeba robić bardziej builda pod właśnie additionale kryty, karty cooleropodobne albo z counterkami zazwyczaj. No ale co się tutaj dziwić. Dobra, mam nadzieję, że coś z tego się poskleja. Okej. Jeszcze jeden additional, przyjemnie, przyjemnie. Nawaliłem Wisów, nie mam co się bać. A, jeszcze tego. Zapomniałem. Revive'a mam ewentualnie, no ale to już się tutaj nie uda. Pełne ki. Defensywa. 430 koła. Z supporcikiem. Dobre linki. Best all in the family. 20 milionów. No i 20 milionów uważam za naprawdę dobry wynik. Zobaczymy tylko jeszcze, ile additionali zrobią. No niestety defensywnie w tym przypadku tego nie zademonstruję. No bo. O, okej. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Na razie, cześć, cześć.